W środę w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Puławach odbyła się dziewiąta kolejka Wojewódzkiej Ligi Juniorów w piłce ręcznej. Azoty Puławy prowadzone przez Piotra Pezdę podejmowały Padwę Zamość. Dla puławskich zawodników był to ostatni mecz w lidze, a dla drużyny z Zamościa przedostatni. Spotkanie śmiało można było nazwać meczem na szczycie, gdyż obie drużyny sąsiadowały ze sobą w tabeli, zajmując pierwsze i drugie miejsce. Wygrana Azotów dawała im już pewną pierwszą lokatę na koniec ligi. Ewentualne zwycięstwo Padwy przybliżyłoby zamojską drużynę do tego sukcesu. Od pierwszej minuty do ostatniej sekundy był to mecz bardzo wyrównany, a najwyższe prowadzenie zarówno drużyny z Puław, jak i z Zamościa to były dwie bramki. Po pierwszej połowie meczu na tablicy wyników widniał remis osiemnaście do osiemnastu. Na zaledwie dwanaście sekund przed końcowym gwizdkiem drużyny miały również po trzydzieści jeden bramek. W dwóch ostatnich sekundach zawodnik Azotów Puławy Kacper Czopek rzucił bramkę na wagę zwycięstwa gospodarzy. Po emocjonującym, stojącym na wysokim poziomie spotkaniu to młodzi zawodnicy Azotów mogli cieszyć się ze zwycięstwa. Liderem puławskiego zespołu był Kuba Bereziński, który zdobył dwanaście bramek. Azoty Puławy zajęły pierwsze miejsce w lubelskiej Lidze Wojewódzkiej Piłki Ręcznej, tym samym drużyna uzyskała awans do jednej szesnastej finału Mistrzostw Polski. W tej fazie rozgrywek młodzi puławscy szczypiorniści zaprezentują się w styczniu.